Got that money. Voodoo. Yeah.
Siemaneczko, siemaneczko, yo, witam, witam was. Trochę mnie tu nie było, ale trzeba coś wrzucić. Może znacie, może nie. Ostatnio robiłem, 2 tygodnie temu zacząłem bazę robić od nowa i postanowiłem, jak pokazać wam, jak te pojazdy specjalne tutaj od razu się wstawia. Więc oglądajcie, jak chcecie wiedzieć, jak się wstawia od razu pojazdy na te miejsce bez żadnego problemu lub dead spotów czy coś. Więc lecimy z tym tematem. Oczywiście musisz mieć te pojazdy. Oczywiście musisz mieć te pojazdy. Glitchujesz się jak ty chcesz. Opresorem, tylko jak opresorem się glitchujesz, to nie możesz używać Franklina. Czy przez bunkier, przez arenę się glitchujesz, czy przez klub nocny się glitchujesz, to twoja sprawa. Tylko jak jesteś zglitchowany przez opresora i wyłączałeś neta, to Franklina się nie da. Ja mam bazę pełną. Nie wiem, czy to akurat jest potrzebne, ale no miej lepiej całą pełną, będzie lepiej, bez problemów. To nie musi być akurat też te wszystkie te jakieś tam specjalne, to mogę też być tylko Elegy. I oczywiście ten wóz pacyfikacyjny, Czernobog, Kandziali i ten Thruster. Pojazd w moim MCO to jest motor, którego jeszcze nie mam, więc witluję na motocykle. To nie musi akurat też być ten drogi. Kup motor jakiś jedyny, który ty masz, będziesz miał jako jedyny. Nie masz Faggio, to kupisz jeden Faggio, będziesz miał Faggio. Kupuję go do MCO. Tu chwilę przewiniemy. Wzywam ten motor właśnie z MCO Interakcja, duże pojazdy. Sprowadź pojazd osobisty.
I said, oh my God, I see you walking by. Take my hand,
Oczywiście też mobilkę wzywamy. Jeszcze nie miałem.
just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
Wsiadam na ten pojazd.
I like your style. You make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you
Znajomy podstawił już dla mnie ten set.
dance for me, dance for me, oh.
Wsiada z tyłu, albo idzie na takie coś, trzyma PS przycisk, albo z options statystyki, albo idzie na SMS-a w telefon grze. Strzałkę w prawo dajemy, zgliczuje nam się. Siadam, zwracam ten pojazd, zwracam pojazd, dzwonię do mechanika i teraz swojego trustera wystawiam. To jest bardzo ważny kawałek, musisz wystawić swój thruster, czy tam Czernobog, czy Kandziali. Zależy, co tam robisz, nie? Co używasz. Dobra, wreszcie można zamówić. Jak się pojawi na mapie, to albo robię z Franklinem, albo zaraz będę dołączał do kogoś w innym trybie celowania. Tak jak mówię, każdy robi po swojemu. Ja wchodzę na Franklina, czekam 10 sekund, czy sorry, 5 sekund tutaj. Wchodzę do kółeczka, wejdź sam. Tutaj 10 sekund czekam i potem zrobię, znowu wchodzę w Franklina, ale strzałkę trzymam dłużej niż normalnie. I potem prawym gałkiem raz do góry puszczam wszystko i mi pojawi się komunikat. A jak nie robisz Franklinem, no to dołącz do kogoś w innym trybie celowania dwa razy. Jak się spyta, czy chcesz zmienić celowanie, to dajesz na nie i będzie taki sam efekt. Wsiadam na thruster, który będę brał, czy pojazd, który będę brał. Jak cię wydupi, na przykład Kandziali, czy tam Czernobogiem poza tekstury MCO, znajomy w pobliżu niech wejdzie do swojego mieszkania i cię zaprosi do mieszkania. Lub do organizacji SecuroServ też jest możliwe. Niech wszyscy zwrócą te pojazdy tutaj, bo żeby bałaganu nie było. Znajomy zwraca pojazd swój. Pokażę Wam na szybko, jak się nie będziesz używał pojazdów z bazy teraz, na przykład zadzwonisz po auto do stracenia z jakiegoś innego garażu, to dostaniesz taki komunikat, że nie możesz właśnie tego zrobić. Dlatego jak robisz pojazdy z bazy, to musisz zawsze drugi raz pojazd zamówić z bazy. Więc nie z jakiegoś innego garażu. Więc widzicie, to nie działa, więc wracam to. Pojazd teraz z bazy, który będę wzywał, on nie będzie do stracenia. Tego pojazdu nie stracisz. Czy to jest modowane, czy to jakiś normalny, ten pojazd nie będzie stracony.
Więc tu mam baraże zielone. Podjeżdżam tutaj znowu do kółeczka, do MCO. Znajomy wchodzi, albo znowu idzie na opcję statystyki, albo SMS w telefonie w grze. Dajemy strzałkę w prawo, dajemy na OK. Widzicie, teraz jest możliwe, że to mogę się zgliczować. Znajomego wywala. Ja wysiadam i zwracam ten pojazd. Teraz prezydent klubu i zamawiam właśnie ten motor, co pierwszy raz go miałem, co kupiłem na początku. Pamiętacie? Ten SC, czy jak ten SK. Pojawi się na mapie, to znowu idę na Franklina. Anuluję, wchodzę sam. Czekam 10 sekund, trzymam strzałkę w dół. Potem prawy gałek do góry, puszczam wszystko, pokaże się komunikat. Jak ci się nie pokaże, to próbuj parę razy tam, nie? Tę strzałkę w dół i ten prawy gałek. Teraz wsiadam na ten motor. Ten, co sam kupiłem na początku. Siadam na motor i biorę go teraz. Boom. Wychodzę. Jak już to wszystko masz zrobione, bo teraz możesz coraz to wszystko naraz zrobić, nie? Powiedzmy, ja te wszystkie już tam zrobiłem i teraz jadę się odgliczować, więc wchodzę na przykład do klubu nocnego, żeby się odgliczować. Tepam się do bazy, albo jak chcesz sobie polecieć, albo przez napad Lestera też można, taki teleport. Bo kiedyś właśnie te specjalne pojazdy było inaczej, bywało inaczej. Ten filmik miał 2 tygodnie temu być nagrany, ale nie chciało mi się. Puściłem tam GTA na 2 tygodnie. Do tej pory baza jest prawie gotowa, tylko Avenger jeszcze nie jest zrobiony. Ale tak jak widzicie, stoi Thruster, który odebrałem. Miałem standardowy. Więc dzięki za oglądanie. Do następnego. Yo!